Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozpakujemy myszkę. Ogólnie kupiłem sobie myszkę i chciałbym z Wami ją odpakować. Bo dużo osób skarży się na to, że na moich filmikach bardzo słychać tą starą myszkę, więc sobie zdałem sprawę, że lepiej kupić taką nowszą myszkę. I tak, na razie to odklejam. No, patrzymy, co to jest. O, już pendrive, taki dodatkowo. O, już na wstępie mam bateryjkę też. I myszka. Taka myszka jeszcze opakowana tak ładnie. To teraz najlepszy moment. Taki prawdziwy A S M R dla Was. No i sprawdzimy, jak klika. Fajnie. Fajna ta myszka. Nie lubię otwierać takich rzeczy. O, się zaświeciła. Przed chwilą nie wiem, czy wy widzicie, że się ona świeci. Jak na przykład próbuję tak szorować. O. O, o, widzicie właśnie. Odpalę komputer i zaraz do Was wracam. Włożę tam jeszcze ten pendrive. Czy tam pendrak, jed-, jedni inaczej mówią na to. I dobra, i próbujemy, bo ja jestem... Teraz chcę to jeszcze tylko zamknąć. Ogólnie to myszka działa bardzo szybko, sprawnie i posłuchajcie teraz tego. Nie będzie aż, te, aż tego słychać na filmikach i będzie w ogóle wyższy komfort trochę tego, trochę tych nagrań i tego, tego wszystkiego. I to jest taki krótki odcinek, ja się z wami żegnam. Życzę wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się, siema.